Yeah. Ła. Yo. To nieprawda, że facet zdobywa kobiety, niestety to kobieta załatwia faceta. To nieprawda, że facet zdobywa kobiety, niestety to kobieta zdobywa faceta. Niestety. Kobiety. Ta. Oj.
Czy myślałeś?
Czy myślałeś kiedyś, się zastanawiałeś, dlaczego tak naprawdę się w niej zakochałeś?
Yo!
Co w niej widziałeś, że jej oddałeś wszystko i siebie?
U, Jak w niebie.
Zawsze myślałeś, że ty ją wybrałeś, że jest twoja cała, to nieprawda. To ona cię wydymała, ona wybrała, ubrała się, umalowała, pokazała co chciała i już cię miała.
Da. Etap pierwszy tak to działa.
Wystawiła łapkę i złapała cię jak chciała, w pułap.
To nieprawda.
Prawda, że facet zdobywa kobiety, niestety to kobieta załatwia faceta. To nieprawda, że facet zdobywa kobiety, niestety to kobieta załatwia faceta.
Zdobywa kobiety, niestety to kobieta zdobywa faceta.
Etap drugi, słodkie przysługi. Masz czego chciałeś, jak marzenie, w łóżku spełnienie, w jej oczach widzisz bajera ogiera, w siódmym niebie.
Siebie.
Jesteś dla niej, zrobisz wszystko, głupie ptaszysko, ślepe ptaszysko w klatce.
To wszystko.
Oddajesz jej siebie, idziesz gdzie powie, w dobranych butach przez nią, robisz co każe, a płaci ci w dwóch walutach.
Aha. Ha?
Podziw i seks, na tym ci zależy. Ona to wie. Nie wiem skąd. I daje, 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 nie przestaje. I już cię ma, wytresowała cię jak psa. To nieprawda, że facet zdobywa kobiety, niestety to kobieta załatwia faceta.
Załatwia faceta!
To nieprawda, że facet zdobywa kobiety, niestety to kobieta zdobywa faceta. Etap trzeci, rodzina, dzieci.
Teraz ją boli głowa, ciągle jej się coś nie podoba.
Wyłażą z szafy demony, hormony. Teraz masz prosić i być posłuszny.
Aha.
Jeśli nie będziesz, seksu nie będzie.
Wola Boga.
Woli spać z dzieckiem, a potem sama. Jesteś narzędziem. Jak nie pracujesz lub się zepsujesz, przeszkadzasz, spadasz, idziesz na spacer z jej pieskiem niestety.
Lub się zepsujesz, przeszkadzasz.
Dla toalety się zastanawiasz. Dlaczego tak? Kiedyś starczyłeś za cały świat, a teraz jesteś za mały, za cienki, za krótki i ciągle brak. I jeszcze chcesz jeść z jej ręki. A ona ciebie wodzi na smyczy, bo ma dla ciebie paczkę słodyczy i albo cię wpuści i ci da, albo cię kopnie. Taka gra. Za to się starasz, a tu ambaras, żeby dwoje chciało naraz. Nie teraz, zaraz, może jutro. Kup mi futro, mam inne potrzeby. Postaraj się bardziej, tak jak kiedyś. Niedobrze, kiedy razem was spaja to, że ona cię trzyma za jaja, a wokół zgraja dzieciarnia, pies.
To nieprawda, że facet
Sam zresztą wiesz. Zdobywa kobiety, niestety to kobieta załatwia faceta. E tam. Naprawdę?
O rety. Ach, te kobiety. To nieprawda, że facet zdobywa kobiety. Niestety to kobieta zdobywa faceta. Etap czwarty. Facet rozdarty. Czy się zeszmacić i iść na dziwki, a może raczej już być ten brzydki, co dom rozbija. Zrobi się chryja. Zacząć od nowa pierwszy etap z inną kobietą. W zasadzie po co od nowa zaczynać? Wcześniej czy później ten sam klimat. Powróci etap drugi, trzeci, czwarty, ale to z inną kobietą.
E tam.
Daj sobie spokój. Ona na ciebie ma jeden sposób. Albo cię wpuści i ci da, albo cię kopnie. Taka gra. A pomyśl chwilkę. Wystarczy tylko się wykastrować. Nie nożem głupim. Głęboko schować to, na czym ona cię uwiązała. I tu się kończy historia cała, bo jeśli tobie bardzo zależy, ktoś, kto to ma, cię w garści dzierży. A kiedy wszystko już powycinasz, nie rządzi tobą ani dziewczyna, ani rodzina, ani ojczyzna, ani szef. I wtedy to ty rządzić zaczynasz.
I znów jak kiedyś masz własny łeb,
odzyskasz wolność, zgubioną godność. Ona cię nigdy nie będzie szanować, jeśli dasz jej sobą kierować. Znów włączysz głowę, w życiu nie możesz przecież mieć nawet połowę tego, na czym ci tak zależy. Uwierz, że musisz wybrać tę jedną rzecz, najważniejszą, lecz wtedy tracisz innych sto, jak w pierwszym etapie wybrałeś ją, by wokół niej jak ćma latać i zrezygnować z reszty świata. To nieprawda, że facet zdobywa kobietę. Gówno prawda!
Gówno prawda!
To kobieta zdobywa faceta. No to wycinamy sobie wszystko po kolei.
Ta.
Kobieta raczej kochać nie umie, bo albo wielbi swe własne dzieci, jak Boga w trumnie.
I nie.
Wielbi stopy, całuje, odda wszystko, serce, nerkę, płuca, też nie żałuje. Poświęci siebie, a nawet ciebie. Lecz to nie miłość, to zaślepienie.
Aha.
Albo zaspokaja swoją potrzebę, że tak na niby kochając ciebie.
Swoją
A facet kochać głową umie, chociaż najczęściej kocha chujem, ze szkodą dla siebie i kobiety.
kochać głową umie. Kocha chujem.
Facet to powinien wolę swą wysilić, umieć se odmówić, jak go coś przypili.
Niestety.
Gdy panuje nad sobą, on innymi pokierować umie i jest głową w domu, a nie fiutem w gumie. Ma być głową w domu, a nie fiutem w gumie. Ma być głową w domu, a nie fiutem w gumie. Tylko facet jak się trochę posiłuje, no to wycinamy ze sobą.
Yo.
Kochać umie głową, a nie chujem. No to wycinamy sobie, chłopaki, wszystko po kolei.
No.
To było do udowodnienia. Kończymy.